Wysłałem naprawdę dużo maili z linkami do moich filmików, maili proszących o pomoc, jakąkolwiek pomoc do mediów, do instytucji, do posłów, do senatorów, do fundacji. Gdzie się tylko dało, gdzie mi przyjdzie do głowy, do kancelarii prawnych. I powiem szczerze, wszyscy mają mnie w dupie. Z czego to wynika? Wszyscy tak bardzo boją się tych sądowych kreatur, którym wydaje się zresztą słusznie, że mogą robić co chcą, każdy się ich boi. No to wygląda. Nikt nie chce być zgnojony, tak jak ja. Żadnej pomocy, żadnego odzewu. <laughs> To znaczy, dotarła do mnie gdzieś tam jakimiś źródłami informacja, że jedno z mediów nie tylko do mnie się nie odezwało, ale jeszcze powiadomiło policję. Także bardzo Wam dziękuję za pomoc. To tyle. Odezwały się dwie osoby, które są członkami, nie wiem, czy to jest w tej chwili już partia, czy organizacja, czy stowarzyszenie. Nie będę mówił skąd i czyje stowarzyszenie. W każdym razie z pewnością będzie startować gdzieś tam w wyborach. Bardzo Wam dziękuję za odzew. Osoby to są jedyne osoby, które się zainteresowały, tym niemniej no nie mają żadnych realnych możliwości udzielenia mi pomocy, ale przynajmniej otrzymałem miłe maile z dobrym słowem. Bardzo Wam za to dziękuję. Natomiast, tak jak powiedziałem, no reszta niestety ma mnie w dupie, więc ja zastanawiam się nad sensem jakiejkolwiek dalszego mailingu. To zaczyna być bez sensu, no, bez sensu.